Witam ponownie. W dzisiejszym filmie postaram się przybliżyć, czym jest praca w dziale planowania produkcji. Omówimy zadania działu, jego rolę w firmie, kluczowe wskaźniki wydajności oraz aktualne poziomy zarobków w Polsce. Zapraszam do oglądania. Dział planowania produkcji pełni strategiczną funkcję w firmie, dbając o efektywne wykorzystanie zasobów i spełnienie oczekiwań klientów. Dzięki temu firma może optymalizować koszty i minimalizować zapasy magazynowe. Osoby pracujące w dziale planowania produkcji muszą reagować dynamicznie na zmieniające się warunki, tak by proces produkcji przebiegał sprawnie. Praca ta wymaga zdolności analitycznych i umiejętności współpracy między działami. Wskaźniki te są kluczowe do monitorowania wydajności produkcji i efektywnego zarządzania zasobami. Pozwalają ocenić jakość planowania i jego wpływ na wyniki finansowe firmy. W planowaniu produkcji ważna jest płynna wymiana informacji między działami. Dzięki dobrej współpracy firma może unikać przestojów i optymalizować przepływ towarów. Praca w dziale planowania produkcji oferuje konkurencyjne wynagrodzenie, zależne od doświadczenia i poziomu odpowiedzialności. Zarobki rosną wraz ze specjalizacją i awansem na wyższe stanowiska. Podsumowując, planowanie produkcji jest centralnym elementem łańcucha dostaw. Osoby pracujące w tym dziale mają znaczący wpływ na efektywność procesów oraz wynik finansowy firmy. Na dziś to wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego krótkiego filmu i zachęcam do śledzenia kolejnych materiałów, które będą pojawiać się na tym kanale.